Ogień! Wyciąganie pługa z łąki. O, jeszcze zgasło. Wyciąganie pługa z łąki lupem. Dla niedowiarków niebieskie zegary. Gdy ci się nie chce lać wody do traktorów w zimie, a potrzebujesz mieć pług w garażu. Proszę bardzo. Jeszcze się troszkę pobawimy. Dobra. Rura. A. Dobra, zaraz się śniegu nabije pod koła. Patrzcie to, patrzcie to. Patrzcie to, patrzcie to. Żebym tylko nie urząsł. W tą nieckę chyba mokro trafiłem. Kurde. Ale pług leży. Już wydarłem z 20 metrów.